Czy zdarzyło ci się kiedyś, że podczas stosunku nagle straciłeś wzwód? To moment, który potrafi sparaliżować. Serce bije szybciej, w głowie pojawia się wstyd, a ciało odmawia współpracy. Wielu mężczyzn myśli wtedy, coś jest ze mną nie tak, to już koniec mojej sprawności. A prawda jest zupełnie inna. Utrata erekcji w trakcie stosunku jest doświadczeniem, które dotyka ogromnej liczby mężczyzn, niezależnie od wieku. Problem nie polega na tym, że się pojawił, ale na tym, jak go rozumiesz i jak na niego reagujesz. Pierwsza ważna rzecz to nie zawsze oznaka poważnej choroby. Czasami przyczyny są czysto psychiczne, czasami fizyczne, a najczęściej mieszane. I właśnie te trzy główne przyczyny chcę Ci dzisiaj wyjaśnić krok po kroku, abyś zobaczył, że to nie musi być koniec Twojego życia seksualnego, tylko sygnał, że warto przyjrzeć się bliżej swojemu zdrowiu. Wielu mężczyzn czuje się z tym samotnie. Myślą, że inni nie mają takich problemów. Ale prawda jest taka, że nawet ci, którzy wydają się pewni siebie, też mają takie chwile. Różnica polega na tym, że nie mówią o tym głośno. Dlatego już teraz możesz poczuć ulgę, nie jesteś sam. Utrata wzwodu w trakcie stosunku nie oznacza, że jesteś mniej męski. To sygnał, który twoje ciało wysyła, aby zwrócić twoją uwagę. Czasem jest to ostrzeżenie dotyczące zdrowia, czasem zwykły efekt stresu lub zmęczenia. Ale zawsze ma sens i zawsze można znaleźć rozwiązanie. W następnej części opowiem Ci o pierwszej i najczęstszej przyczynie – stresie i psychice, które potrafią zablokować erekcję nawet wtedy, gdy ciało jest całkowicie zdrowe. Pierwsza i najczęstsza przyczyna utraty wzwodu w trakcie stosunku to stres i psychika. Nawet jeśli twoje ciało jest zdrowe, to właśnie głowa potrafi zablokować erekcję w najmniej odpowiednim momencie. Wyobraź sobie, że wchodzisz w intymną sytuację, ale w twojej głowie zaczynają krążyć myśli. Czy dam radę? Czy ona będzie zadowolona? Co jeśli znowu mi się nie uda? Takie pytania od razu podnoszą poziom kortyzolu, hormonu stresu. A kortyzol działa jak hamulec, zwęża naczynia krwionośne i sprawia, że krew trudniej napływa do prącia. I w jednej chwili, zamiast przyjemności, pojawia się blokada. Co ciekawe, wielu mężczyzn w takich chwilach zaczyna się jeszcze bardziej nakręcać, co tylko pogłębia problem. To jak błędne koło. Boisz się, że stracisz erekcję, a przez ten strach rzeczywiście ją tracisz. Psycholodzy nazywają to lękiem przed niepowodzeniem w łóżku i jest to jeden z najczęstszych powodów, dla których mężczyźni zgłaszają się do seksuologów.
Trzeba tu jasno powiedzieć, utrata wzwodu z powodu stresu nie oznacza, że coś jest z tobą zepsute. To naturalna reakcja organizmu, który w momencie napięcia wybiera tryb obronny, a nie intymność. Ciało skupia się na przetrwaniu, a nie na przyjemności. Rozwiązanie często zaczyna się od zmiany nastawienia. Zamiast skupiać się na tym, czy dam radę, warto skupić się na partnerce, na dotyku, na oddechu. Wielu mężczyzn zauważa ogromną różnicę, gdy uczą się technik relaksacyjnych prostego, głębokiego oddychania albo świadomego skupienia na chwili obecnej. Podsumowując, psychika ma ogromną moc. Nawet zdrowe ciało może zablokować erekcję, jeśli umysł jest pełen napięcia. Ale to także dobra wiadomość, bo nad stresem można pracować. W kolejnym fragmencie opowiem Ci o drugiej, bardzo powszechnej przyczynie utraty wzwodu – problemach z krążeniem i układem naczyniowym. Drugą przyczyną utraty wzwodu w trakcie stosunku są problemy z krążeniem i układem naczyniowym. Erekcja to w gruncie rzeczy zjawisko naczyniowe. Chodzi o to, aby odpowiednia ilość krwi napłynęła do ciał jamistych prącia i została tam utrzymana. Jeśli coś zakłóca ten proces, wzwód słabnie albo znika w połowie aktu. Najczęściej winowajcą jest miażdżyca, odkładanie się złogów tłuszczu w naczyniach. Z czasem tętnice stają się węższe i mniej elastyczne, a krew płynie wolniej. I tu jest ważna prawda. Problemy z erekcją bardzo często pojawiają się wcześniej niż inne objawy chorób serca. To jak czerwona lampka ostrzegawcza, że coś dzieje się z układem krążenia. Inne czynniki, które wpływają na przepływ krwi, to nadciśnienie, cukrzyca, palenie papierosów i otyłość. Wszystko to uszkadza naczynia i utrudnia dopływ krwi do prącia. Dlatego lekarze mówią, że penis bywa barometrem zdrowia, bo szybko pokazuje skutki złego stylu życia. Warto też pamiętać, że przy słabym krążeniu erekcja może się pojawić, ale nie utrzymuje się długo. Mężczyzna zaczyna stosunek, a po chwili wzwód słabnie. To klasyczny sygnał, że problem leży w układzie naczyniowym. Co można zrobić? Pierwszym krokiem jest profilaktyka, zdrowa dieta, ruch, ograniczenie alkoholu i całkowita rezygnacja z papierosów. W wielu przypadkach poprawa stylu życia potrafi znacznie wzmocnić erekcję. A jeśli zmiany są poważniejsze, warto porozmawiać z lekarzem o badaniach i ewentualnym leczeniu farmakologicznym.
Podsumowując, układ krążenia jest fundamentem sprawności seksualnej. Jeśli naczynia nie działają prawidłowo, penis cierpi jako pierwszy. W następnym fragmencie opowiem o trzeciej przyczynie, równie ważnej, czyli hormonach i zaburzeniach równowagi hormonalnej. Trzecia główna przyczyna utraty wzwodu w trakcie stosunku to zaburzenia hormonalne. Erekcja nie zależy tylko od krwi i psychiki, ogromną rolę odgrywają też hormony, a zwłaszcza testosteron. Testosteron to hormon, który odpowiada nie tylko za libido, ale też za energię, nastrój i ogólną witalność. Kiedy jego poziom spada, mężczyzna często zauważa, że ma mniej ochoty na seks, erekcje są rzadsze i trudniej je utrzymać. To proces naturalny, bo po czterdziestym roku życia poziom testosteronu obniża się średnio o jeden do dwa rocznie. Jednak u niektórych spadek jest gwałtowniejszy i daje wyraźne objawy. Ale testosteron to nie wszystko. Równie ważna jest równowaga z innymi hormonami, insuliną, kortyzolem, a nawet prolaktyną. Na przykład przewlekły stres podnosi kortyzol, a to blokuje testosteron i zmniejsza sprawność seksualną. Z kolei niektóre choroby, jak cukrzyca czy problemy z tarczycą, także zaburzają równowagę hormonalną i wpływają na erekcję. Objawy hormonalne nie zawsze są oczywiste. Czasem to nie tylko problemy z erekcją, ale też przewlekłe zmęczenie, spadek motywacji, przybieranie na wadze czy pogorszenie nastroju. Jeśli zauważasz u siebie taki zestaw, warto zbadać hormony. Proste badanie krwi może wiele wyjaśnić. Dobra wiadomość jest taka, że równowagę hormonalną można wspierać. Zdrowa dieta, sen, regularny ruch i ograniczenie stresu to podstawa. W niektórych przypadkach lekarz może zaproponować terapię hormonalną, ale zawsze po dokładnej diagnozie. Podsumowując, hormony to cichy reżyser Twojej sprawności seksualnej. Kiedy równowaga jest zaburzona, penis reaguje natychmiast. W kolejnym fragmencie opowiem Ci, jak często te trzy przyczyny psychika, krążenie i hormony nakładają się na siebie, tworząc mieszane problemy z erekcją. Do tej pory poznałeś trzy główne przyczyny utraty wzwodu: stres i psychikę, problemy z krążeniem oraz zaburzenia hormonalne. Ale prawda jest taka, że w realnym życiu rzadko występują one osobno. Najczęściej się nakładają i to właśnie ta mieszanka powoduje, że erekcja nagle zanika w trakcie stosunku.
Wyobraź sobie mężczyznę, który ma stresującą pracę, mało śpi i żyje w ciągłym napięciu. To podnosi kortyzol i obniża testosteron. Do tego pali papierosy, więc naczynia są zwężone i krew gorzej krąży. W takiej sytuacji nie ma znaczenia, jak bardzo on pragnie seksu, ciało po prostu odmawia współpracy. I w tym momencie dochodzi do utraty wzwodu, mimo że teoretycznie wszystko było dobrze. Często też działa mechanizm błędnego koła. Raz nie udało się utrzymać erekcji, więc pojawia się stres przed następnym razem. Stres dodatkowo blokuje krążenie i hormony i problem się powtarza. W ten sposób jeden epizod może zamienić się w przewlekły kłopot, jeśli nie zrozumiesz, że przyczyn jest kilka naraz. Dlatego lekarze zawsze podchodzą do zaburzeń erekcji kompleksowo. Nie wystarczy podać tabletkę i liczyć, że to rozwiąże problem na zawsze. Trzeba spojrzeć na psychikę, styl życia, badania krwi i układ krążenia. Tylko wtedy można znaleźć prawdziwe źródło problemu. Dobrą wiadomością jest to, że poprawiając jeden obszar, często poprawiasz też pozostałe. Zmniejszając stres, obniżasz kortyzol i wspierasz testosteron. Lepsza dieta poprawia krążenie i hormony jednocześnie. A regularna aktywność fizyczna działa na wszystkie trzy pola naraz. Podsumowując, utrata wzwodu to rzadko wynik jednego czynnika. Najczęściej to sygnał, że kilka elementów w Twoim życiu wymaga korekty. W następnym fragmencie pokażę Ci, jakie proste zmiany stylu życia mogą znacząco zmniejszyć ryzyko problemów z erekcją. Skoro już wiesz, że utrata wzwodu zwykle ma wiele przyczyn, czas przejść do tego, co możesz zrobić sam, bez recept i drogich terapii. Bo często wystarczy kilka prostych zmian w stylu życia, aby poprawić erekcję i odzyskać pewność siebie w łóżku. Pierwsza zmiana to ruch. Regularna aktywność fizyczna to najlepszy sposób na poprawę krążenia. Nie musisz od razu biegać maratonów, już szybki spacer trzydzieści minut dziennie, jazda na rowerze czy lekkie ćwiczenia siłowe powodują, że serce pracuje lepiej, naczynia są bardziej elastyczne, a krew łatwiej dopływa tam, gdzie powinna. Druga zmiana to dieta. To, co jesz, bezpośrednio wpływa na twoje naczynia i hormony. Produkty pełne cukru i tłuszczów trans zatykają tętnice i obniżają testosteron. Z kolei warzywa, owoce, ryby i orzechy wspierają krążenie i równowagę hormonalną. Często mówi się, że dieta dla serca jest też dietą dla penisa i to prawda. Trzecia zmiana to sen.
W czasie głębokiego snu organizm produkuje testosteron i regeneruje naczynia. Jeśli śpisz po cztery pięć godzin, twoje ciało nie ma szans odbudować się na tyle, żeby utrzymać sprawność seksualną. Dlatego siedem osiem godzin snu to nie luksus, lecz konieczność. Czwarta zmiana dotyczy nałogów. Palenie papierosów to wróg numer jeden erekcji, zwęża naczynia i niszczy krążenie. Alkohol w nadmiarze także osłabia erekcję, choć w małych ilościach bywa rozluźniający. Jeśli chcesz być sprawny, warto ograniczyć używki do minimum. I wreszcie piąta zmiana, redukcja stresu. Bez niej wszystkie inne kroki mogą być niewystarczające. Naucz się technik relaksacyjnych, praktykuj oddech, spróbuj jogi albo po prostu spędzaj więcej czasu w naturze. Twój umysł i ciało odwdzięczą ci się lepszą równowagą i mocniejszymi erekcjami. W kolejnym fragmencie opowiem ci, jak wygląda rola partnerki w tej sytuacji i dlaczego jej wsparcie może być kluczowe, gdy zmagasz się z utratą wzwodu. Często, gdy mężczyzna traci wzwód w trakcie stosunku, reaguje wycofaniem i poczuciem wstydu. Ale jest jeszcze jeden czynnik, o którym rzadko się mówi: rola partnerki. To, jak ona zareaguje w danej chwili, może mieć ogromny wpływ na twoje samopoczucie i na to, czy problem będzie się powtarzał. Wielu mężczyzn myśli, że kobieta natychmiast ocenia ich męskość. W rzeczywistości większość partnerek rozumie, że takie sytuacje się zdarzają. Dla nich ważniejsze jest to, jak ty reagujesz, czy okazujesz panikę i dystans, czy potrafisz podejść do tego z odrobiną spokoju. Partnerki bardzo często odczuwają również presję, choć inaczej. Zastanawiają się, może mu się nie podobam. Może to moja wina. Jeśli nie powiesz głośno, że to kwestia stresu czy zmęczenia, ona może wziąć całą winę na siebie. I wtedy pojawia się niepotrzebne napięcie w relacji. Dlatego szczera komunikacja jest kluczem. Nie musisz wygłaszać długich wyjaśnień. Czasem wystarczy jedno zdanie: to nie ty, po prostu jestem zmęczony albo ostatnio mam sporo stresu. Takie słowa zdejmują ciężar z obu stron. Ty nie czujesz się oceniany, a ona nie czuje się winna. Co więcej, wsparcie partnerki potrafi przełamać błędne koło stresu. Jeśli ona pokaże ciepło, a ty przyjmiesz to spokojnie, kolejny stosunek będzie dla was obojga mniej obciążony lękiem. A to właśnie lęk najczęściej blokuje erekcję.
Podsumowując, utrata wzwodu nie jest tylko Twoim problemem, dotyka też Waszej relacji. Ale jeśli podejdziesz do tego razem, z otwartością i wsparciem, możecie nie tylko rozwiązać kłopot, ale nawet pogłębić bliskość. W następnym fragmencie opowiem o tym, kiedy warto zgłosić się do specjalisty i jakie badania mogą pomóc znaleźć przyczynę problemu. Wiesz już, że utrata wzwodu może wynikać ze stresu, problemów z krążeniem czy hormonów. Ale czasami samodzielne zmiany stylu życia i rozmowa z partnerką to za mało. Wtedy najlepszym krokiem jest wizyta u specjalisty. I tutaj wielu mężczyzn popełnia błąd, zwlekają miesiącami, a nawet latami, bo wstydzą się porozmawiać o tym z lekarzem. Tymczasem im szybciej zrobisz pierwszy krok, tym łatwiej znaleźć przyczynę i rozwiązanie. Pierwszym specjalistą, do którego warto się udać, jest urolog. To lekarz, który zajmuje się męskim układem moczowo-płciowym. On zleci podstawowe badania, poziom testosteronu, cukier we krwi, profil lipidowy, a także badania nerek i wątroby. Często wykonuje się też badanie prostaty, bo jej stan ma wpływ na erekcję. Jeśli wyniki wskazują na problemy z sercem czy naczyniami, urolog skieruje cię do kardiologa. To ważne, bo tak jak mówiłem wcześniej, penis często jako pierwszy sygnalizuje choroby układu krążenia. Nieleczone nadciśnienie czy miażdżyca mogą być groźniejsze niż sam problem z erekcją. Warto też wspomnieć o roli seksuologa lub psychoterapeuty. Jeśli utrata wzwodu ma głównie podłoże psychiczne, specjalista może pomóc Ci przełamać lęk, zbudować pewność siebie i nauczyć technik radzenia sobie ze stresem. To nie jest wstyd, to oznaka odwagi i odpowiedzialności za swoje zdrowie. Czasami potrzebna jest też współpraca z endokrynologiem, jeśli badania krwi wykażą zaburzenia hormonalne. Dzięki temu masz pełen obraz sytuacji i wiesz, co naprawdę stoi za problemem. Podsumowując, lekarz nie jest twoim wrogiem, tylko sprzymierzeńcem. Im szybciej sprawdzisz przyczyny, tym szybciej odzyskasz pewność siebie i satysfakcję z życia intymnego. W kolejnym fragmencie opowiem Ci o najczęstszych błędach, jakie mężczyźni popełniają, próbując samodzielnie radzić sobie z utratą erekcji. Kiedy mężczyzna zauważa u siebie utratę wzwodu w trakcie stosunku, bardzo często próbuje samodzielnie znaleźć rozwiązanie. Niestety, to właśnie wtedy pojawiają się najczęstsze błędy, które zamiast pomagać, pogłębiają problem. Pierwszym błędem jest szukanie cudownych tabletek w internecie.
Поїхали.
W sieci znajdziesz mnóstwo reklam naturalnych boosterów, które obiecują natychmiastową poprawę.
Problem w tym, że wiele z nich nie działa, a niektóre mogą nawet zaszkodzić Twojemu zdrowiu.
Класно. А тепер навпаки.
Bez konsultacji z lekarzem nie wiesz, czy przyczyna leży w krążeniu, hormonach czy psychice, więc łykając przypadkowe suplementy, tak naprawdę tylko tracisz czas i pieniądze. Drugim błędem jest udawanie, że problemu nie ma. Wielu mężczyzn po jednym epizodzie staje się bardziej zestresowanych i zaczyna unikać seksu, zamiast zmierzyć się z przyczyną. To prowadzi do dystansu w relacji i jeszcze większego napięcia. Trzecim błędem jest porównywanie się z innymi. Pornografia i opowieści kolegów tworzą nierealny obraz sprawności seksualnej. W prawdziwym życiu każdy mężczyzna doświadcza chwil słabości. Jeśli będziesz porównywał się do wyobrażeń, zawsze będziesz czuł się gorszy i tym samym blokował własne ciało. Czwarty błąd to ignorowanie stylu życia. Niektórzy wolą sięgnąć po tabletkę niż zmienić dietę, ograniczyć alkohol czy rzucić papierosy. Tymczasem to właśnie te codzienne nawyki często są główną przyczyną. Podsumowując, najczęstsze błędy wynikają z pośpiechu, wstydu i unikania problemu. Prawdziwa poprawa wymaga spojrzenia na sprawę spokojnie i całościowo. W ostatnim fragmencie podsumuję całą wiedzę i dam Ci jasny wniosek, co naprawdę oznacza utrata wzwodu i jak możesz wykorzystać ten sygnał, aby zadbać o swoje zdrowie. Dotarliśmy do końca i czas wyciągnąć wnioski. Utrata wzwodu w trakcie stosunku to nie wyrok i nie powód do wstydu. To sygnał od Twojego organizmu, że coś wymaga uwagi, czy to stres, krążenie, hormony, czy połączenie wszystkich tych czynników. Najważniejsze, co musisz zapamiętać, to że nie jesteś sam. Tysiące mężczyzn w Twoim wieku, a także młodszych, doświadcza tego samego. Różnica polega na tym, jak na to reagują. Ci, którzy ignorują problem, wpadają w błędne koło lęku i unikania. Ci, którzy rozumieją, że to sygnał zdrowotny, mogą zmienić styl życia, przebadać się i odzyskać pewność siebie często szybciej, niż im się wydaje. Pamiętaj, twoja sprawność seksualna nie zależy tylko od jednego organu. To odzwierciedlenie całego ciała, serca, naczyń, hormonów, psychiki. Dlatego traktuj problemy z erekcją jak motywację, by zadbać o siebie bardziej kompleksowo. Czasem drobna zmiana, więcej snu, mniej stresu, odrobina ruchu daje efekt większy niż najdroższa tabletka. Nie bój się też specjalisty. Lekarz nie będzie cię oceniał, tylko pomoże znaleźć przyczynę. Każda wizyta to inwestycja w twoje zdrowie, a nie przyznanie się do porażki.
Podsumowując, utrata wzwodu w trakcie stosunku to nie dowód na brak męskości, ale sygnał, że warto zadbać o siebie mądrzej. Możesz odzyskać kontrolę, jeśli dasz sobie prawo do zmian i wsparcia. Jeśli ten film Ci się spodobał, zasubskrybuj kanał i napisz mi w komentarzu, co od dziś zrobisz inaczej.